Cześć! Dzisiaj, w dzisiejszym wideo pokażę Ci, jak zrobić przyprawę CAJUN. Ona będzie mi potrzebna do marynowania mięs, na przykład kurczaka i ryb, na przykład jak makreli. Pokażę Wam któregoś dnia, jak fajnie marynuję nim makrelę. Do tej przyprawy będę potrzebował gorczycę białą, gorczycę czarną, kminek rzymski, koper włoski, czarny pieprz, oregano i papryczki chili. Wszystko to zmielimy w Thermomixie. Także ja mam takie małe, one są bardzo ostre. Z 6-7 sztuk. Do tego dwie łyżki pieprzu. Jak nie macie czarnej gorczycy, to po prostu dajcie dwie łyżki białej gorczycy. Łyżkę kopru włoskiego i łyżkę kminku rzymskiego. I łyżkę oregano. I teraz to wszystko zmielimy. Jeszcze troszeczkę. Też nie chcemy mielić za długo, żeby nie podgrzały nam się te przyprawy za mocno. O, mamy gotowe. Zobaczcie. Spróbujemy. Do tej pory zawsze kupywałem, ale chcę Wam troszkę więcej pokazać też, jak zrobić mieszanki przypraw samemu w domu i nie kupywać tych wszystkich. Tam są takie różne niezdrowe rzeczy, ale to już sami wiecie, nie? Także przejdźmy. Akurat mam dzisiaj też mięsko z indyka i zrobimy do niego fajną marynadę. Jak ja marynuję, to zawsze troszeczkę oleju, nie za dużo, bo olej wyciąga więcej smaku z przypraw, obojętnie jakich.
Ja to zaraz będę używał, także od razu solę, a jakbym to używał troszeczkę później, to solę dopiero przed smażeniem. Czy na grilla, ja uwielbiam tą przyprawę cajun. To jest taka cajun barbecue. I zaraz to mięsko zawiniemy w ciasto chlebowe z mąki żytniej. A teraz pokażę Wam, jak zrobić takie paszteciki. W następnym wideo pokażę Wam również, jak ja robię. To jest takie moje ciasto. Ja je pierw zarobiłem, potem wyrosło, poporcjowałem i to jest taka porcja na przykład na jedną pizzę. To jest ciasto drożdżowe z mąki żytniej. I wyjąłem sobie z zamrażarki i dzisiaj zrobię takie paszteciki z indykiem w przyprawie cajun i z żółtym serem. Ciasto mam już rozwałkowane. Położyłem plajsterek sera i naszego indyka. I teraz go zawiniemy. Ciasto z mąki żytniej się troszkę rozwala, ale za to jest lepsze później. O, i teraz odetniemy. Jeden mamy gotowy. Następny. O, ser. Na ser mięsko. I znowu zawijamy. I takie coś na szybki pomysł, jak Was goście zaskoczą lub na przekąskę.
I następny mamy gotowy. Zawinę. Teraz przełożymy je w całości na tackę, a później je ładnie pokroimy. Tu mamy troszeczkę ciasta za dużo, to przykryjemy tutaj. I teraz je wrzucę do piekarnika na 170 stopni na jakieś 10-15 minut. I nasze paszteciki posmarujemy troszeczkę z góry jajkiem. Będzie fajny taki kolorek. Voila. No, moje paszteciki są już gotowe. Dałem im troszeczkę odpocząć. Teraz je ładnie, estetycznie pokroję. Mięsko jest perfekcyjne. Zobaczcie, jakie soczyste mięsko. Paszteciki były w piekarniku dosłownie 19 minut. Na szybką przekąskę, jak znalazł. A teraz jednego spróbujemy. Jak coś się swojskiego zrobi, to mówię Wam szczerze, nieraz mi coś nie wyszło, ale smakuje o wiele, wiele lepiej niż kupne. Także smacznego.